Hej, cześć, witajcie z tej strony TheLantox, a to jest trzeci odcinek z pikselowego grania. W dzisiejszym odcinku właściwie nie miałem pomysłu, ale sobie wymyślałem, że tą faremkę po prostu przeniesiemy na powierzchnię tutaj. Jest dzisiaj ze mną na, na Skype'ie z Bloodfail i pan Wisienka.
Siemka.
Nie. Mnie nie ma.
Podgłoś się troszkę, Wiśnia.
Nie ma mnie!
<laughs> Jesteś.
On zniknął.
Tutaj mi się przetapiał kobl, nie wiem właściwie po co.
Eee, eee.
Ale dobra, nieważne.
Chcieć patyka w łeb?
Um, dobra, no to będziemy robić to.
Coś?
W sensie, dodałem ich, możecie sobie posłuchać, jak się wygłupie, wygłupa.
Wygłupiają.
No właśnie. Zróbmy sobie parę płoteczków.
Ała, please nie bij. Ała, spadnie serduszko.
Jak coś, y, to oni grają na krainie youtuberów.
Ach. Nie.
Jakby ktoś się pytał, gdzie oni grają, że takie dźwięki wydają. <laughs> Ale rymuje.
A!
Gdzie oni grają, że takie dźwięki wydają. <laughs>
Tak. Bawimy się to bardzo.
Okej. Dobra, powinno wystarczyć płotków chyba. Mam nadzieję. Okej. Dobra. Wezmę, zrobię... Dirt by mi się przydał. Ojej. No, wezmę dirta. Dirt. Dirt. To jest dirt. To nie jest dirt. Ej, znacie tego youtubera tego? Kraina jut... Yy, znaczy, co ja pieprzę. Yy, Król Julian.
A.
Jasne.
On zajebisty. Jakbyście chcieli fajnego gościa obejrzeć, to polecam yy, Króla Juliana. Niezła beka jest czasami w jego filmikach. Owca spieprzaj. Bo tu robię farmę.
Kłam.
Farmę. F farmę?
Nie kłam.
To to jest...
Cheaterem.
Co?
Cheaterem.
Kto?
Ty.
Nie jestem.
Przyznaj się.
Nie.
Ej.
Okej. Okay. Robimy to, to, robimy to. Tu, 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 tu. O fuck, poleciałem do wody za daleko. Nie będę tego dużego za bardzo robić, bo to taki wystarczy właściwie. Dobra, jeszcze mi brakuje drewna.
Shotguna.
Aha, okej, tu.
Yy, blues.
Tak?
Tak, jak, jak grzecznie. Tak? Co?
Tak?
Gówno? Gdzie?
Co?
W zoo.
Gówno.
Ale szybko klikam. Słyszycie klikanie?
Lubisz klikać?
Co?
Lubisz klikać?
<clears throat>
<laughs>
Co? Zboczuch. Już jakieś myśli. Myśli ma <laughs> zboczone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie wiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu będą furtki. Furtki. Okej. Tu zrobimy. Albo nie, źle. No, no albo dobrze.
Masz te strzały?
Zobaczcie na mój dom.
Masz strzały?
Ej, tutaj będzie. Tu będzie co innego. O, tu będzie z drewna taka ten, żeby można chodzić było. Ech. Tutaj. Okej. Tu będzie tak. A dobra, to to, to. A to tutaj. Taka sobie faremka ładna. To będę musiał zrobić. A wiaderko to ja chyba mam właściwie. Dobra. I trzeba będzie... Chyba w następnym odcinku pójdziemy do kopalni.
I się najaramy.
No. Robimy to. <laughs> Dobra, zrobię sobie tutaj tak craftinga, żeby nie było biednie.
Tak jesteś biedny.
Ty jesteś biedny. Zróbmy sobie tutaj dwie furteczki.
Ale nie. Ja zarabiam na YouTube, to więc wiesz.
Oj, źle postawiłem furtkę. I sorry, od razu mówię, że filmików nie ma tak jakby, że codziennie jakiś odcinek albo coś.
Ja.
Po prostu nie mam czasu albo... Albo coś. <laughs>
Nie ma takiego czegoś, albo coś.
Jest takie coś. Gdzie są moje wiadra? A tu jest jedno wiadro. I zrobię sobie, albo po co, nie będę marnować żelaza. I zróbmy sobie tutaj yy, źródełko. Nie będę musiał latać. Ten już coś tam żrenie, jak zawsze, no.
Kto?
No ty.
Nie.
A co to było? Tr, tr, takie. O. Co to było? Co? No, nawet się nie chcę przyznać.
Co?
<laughs>
Ty.
Eee, wpadywłem do wody. Wpadywłem.
Eee, skończyłeś?
Ej, wpadywłem.
Skończyłeś już?
Co?
Skończyłeś już?
Nie, cały czas robię, nagrywam i robię farmę. Jak skończę faremkę.
Eee...
Do końca. Jeszcze trochę. Okej. To się wytnie.
What the f...
Dobra, przyspieszmy tempo trochę.
O, masz przesrane.
Co?
Przyspieszmy tempo robienia farmy. Tu, tu.
Ty.
Za co?
Tu, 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 tu. <laughs>
Ty.
Już se coś nagrabił. Wiedziałem. Ja to wiedziałem.
Nic nie zrobiłem, on mnie bije.
Ty mnie bijesz.
Myślałem, że powiesz, że oskarżę kogoś.
Nie?
Weźmy tutaj, rozwalę to w takim razie. Wiem, że to się mogło robi urosnąć do końca, no ale po co? To będzie mój dom, a nie jakaś farma. Co to ma być? Kto to widział farmę w domu?
Lol.
<laughs> No tak.
Lol.
Dobra. Orą pole na traktory, hej, chyć się.
Eee, ty nie jesteś śmieszny.
Ty też. A co ty taki zamulony wiśnia dzisiaj?
Właśnie.
Wczoraj taki byłeś normalnie, że no, już nie powiem coś, co robiłeś na
Że...
Co?
Skype'ie.
No bo, by... no bo byłem u dziewczyny.
A, ja to wiem. <laughs> Dobra, skończyłem faremkę. No i to by było na tyle w następnym odcinku. Już będzie dokończone to.
Ło, shorty ci rozwalił okno.
Odłożę itemy do skrzynki jeszcze.
Co?
Short, ten shorty wanna.
Okej, no to ja dziękuję za oglądanie i to by było koniec odcinka.
Wanna. Ała, nie bij.
Także komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami już żegnam. Żegna się z wami także Pan Wiśnia i Subtox.
Nara.
Mm.
I cześć.